Pierwszy węgiel jedzie.
To węgiel to
A to dla nas węgiel jedzie. Ciąg.
na zimę. Sama może na rurze tańczy.
O, to może... To ja już, ja już liczę, majorze, tak.
Ale przepraszam bardzo, taniec na rurce to jest sztuka teraz też.
Przepraszam bardzo.
To nie jest takie proste.
Ale przepraszam bardzo.
Właśnie.
No.
To teraz tak. E, w trzech tańczyli. Monika, Asia i Mem. <laughs> Tańczył razem z nimi. M tańczył, o Jezu. A ty umiesz tańczyć?
Weź ty się ode mnie już zaczynasz? Już?
Ja nie zacząłem, tylko pytam. Czy normalnie umiesz tańczyć? Zapytałem.
Ja nie umiem tańczyć, nic nie umiem robić.
Zapytałem, czy umiesz tańczyć?
A ty umiesz?
Ja nie nagrywam.
Umiem.
Ja też umiem.
Ja też przestaję nagrywać.
O.
Już filmów nie, nie będę nagrywał na razie.
O.
Dlaczego?
A po co? No jak ja tutaj nie ma, zobacz gdzie, jak tutaj, gdzie to położyć? Bo wszystko do wyrzucenia.
Na Księżycu.
To idź na księżyc.
Nie, ty, ty pokazałeś, że masz na, na, na koszulce nawet, że z Księżyca przyleciałeś. Ja powiem tak. Moniko, zastanów się, co ty chcesz. Dokładnie. Co ty chcesz?
Daj ja z twojego wypiję. No to ja wezmę kol, to?
No weź, weź.
Piję się kol.
Ty i wlej mnie coli też.
To może to kurwa przyjadę następnym razem z cysterną.
<laughs>
No nalej mu trochę.
Starszy.
O.
No to wszystko wypije.
Już pół. Ja jeszcze łyka nie zrobił, pół coli nie ma. No.
To on wypił cały kubek od razu.
No. Mleko jest.
I powiem tak. Moniciu, nie. Yy, nie mów, żeby ja przepraszał, bo zastanów się, co ty gadasz, po pierwsze. Bo widzisz, nawet twój najmilszy przyjacielek na ciebie pojechał. Tak.
Jaki ja przyjaciel? Nie zamucona. A ja, o, mogę powiedzieć, że byłem u księgowej, u księgowego z dyrektorem rozmawiałem i on będzie mi rozliczył.
E, powiem tak. E, twoja księgowa, majorze, nie wiadomo gdzie. Nie będę mówić już, bo już język będzie boleć. I powiem tak, że e, majorze, Weź się zaprzestań takie rzeczy robić, bo tu człowiek siedzi Meksykano. Pobył tam nie trzeba. Zrozumiał.
Proszę ze mną o mnie nie rozmawiać. Ja to o tobie nie rozmawiam i nie nagrywam o tobie.
Zrozumiał. I pije napoje bezalkoholowe tak jak ja. I powiem tak.
Ty mleko pijesz procentowe, przepraszam bardzo.
I no. Nie, to wódka biała.
A, wódkę.
Pijemy wódkę, nie?
Z mlekiem.
A wczoraj dynk spili.
O, to była impreza, co?
Ło!
Aż napisy poschodziły.
Aż napisy poschodzili. Same!
Pozwijały się.
Bo jak my huknęli dwóch.
No, chuchnął to i napis uciekł.
No. Ty huknął Q, a ja... Ty K, K, N, U, ty K, N, a ja U, R.
O! O.
Huknąłem i nie ma napisów.
No. No, się zrobiło i już.
No, a ty dobrze huknął i ja.
O! Myślałem, że drzwi do środka wlecą.
No i ja. To było kołka brać z drugiej strony do drzwi.
Przepy- zapychać.
Tak. Robiliśmy takie deski, zastawy, żeby drzwi do środka nie weszli. Żeby się trzymali normalnie, prawda?
No a jak? Ale udało się.
Ale udało się, drzwi nie weszli do środka, nie?
Kiedy dom malujesz?
Dzisiaj będę malować, albo jutro. Chyba jutro będę malować, bo dzisiaj będę drzewa piłować. To <clears throat> e, jutro pomaluję, dlatego że wiesz, e, dom można pomalować byle kiedy, wiesz. Mam farbę, mam wszystko.
A co ze sprayami zielonymi zrobisz? Te, co kupiliśmy.
Niech będą, niech leżą. Niech leżą na razie. Przydadzą się. Spray nie wysechnie. Tylko strząknąć i go podgrzeć, strząknąć i,
No.
i dobry spray. Zanoszę do warsztatu, postawię na półce, nie stoi. Co to? Mysz nie przegryzie tego, bo to metal.
A mysz nie będzie do sprayu szła.
Co?
Mysz nie będzie do sprayu szła.
No, a, albo co? Ja powiem tak. Moniczku, weź się zastanów się swoją główką, albo idź do lekarza, psychiatry, psychologa. Niech tobie zaleczy leki, psycho, wypisze leki psychotropowe. Weź ich po troszeczku i będziesz jak kobieta, nie będziesz wymyślała na nie wiadomo kogo i tak dalej, i tak dalej. Bo major nawet twój kolega poje, dzisiaj pojechał. Jak po maśle po tobie, jak masło po chlebkiem. I bardzo dobrze <clears throat> powiedział wszystko to o tobie.
Bo wymyśla głupoty. Ona specjalnie się Znęcają się nad nami.
O, widzisz? Sam major mówi, że znęcę się na, nade, nad majorem i nade mną. Tak. I nie, chce, żeby ja darmowo przepraszał. Słuchaj, Moniczko, jak tobie ktoś obieca coś, to powinno spełnić. Przypuśćmy, ten kubek, jeżeli ja obiecuję, że tobie oddam, to powinno zapakować, umyć i oddać tobie, wysłać na adres, żeby mnie, mnie nie chodzi, że...
Daj, zegarek niech odda mi.
E, to nagraj się.
Hmm.
Nagraj się.
Zegarek oddaj. To nie twój. Przywłaszczenie imienia prywatnego. Ona myśli, że ja prawa nie znam.
Widzisz, co major powiedział? Oddaj zegareczek jego. Wyślij paczką. A obiecujesz czacanki głupiemu radość. Czacanki łochanki głupiemu radość. I co? Myślisz tak. Oj, będę obiecywała, drwal nie przyjedzie, yy, oni popiłuje drzewa i tak dalej. Popiłuję. Mam człowieka, że dwóch będziemy nosić pomalutku. Nanosimy później, albo taczką nawozimy. I
No dzisiaj major będzie pomagał?
będziesz pomagać, major?
A co?
To dobrze. Ja akumulator wyjmę, podłączę pod prąd, zaniosę od y, Audi, a, a ty drzewko y, z Meksykanem nanosisz, położysz, <clears throat> ułożycie, a ja piłę wezmę, wtedy dostanę i...
Ja tu zaś stół trzeba posprzątać, ja muszę komputer postawić.
Ten, idź. Twój przyjechał.
Listo. Listonosz chyba.
A, listonosz przyjechał.
Biustonosz przyjechał.
Wiem, klucze szukam właśnie. O.
I to tyle.
I to tyle.
No właśnie.
O, Murzynka, Grażyna do mnie napisała. Zobacz.
O proszę, jaka ładna. Ale jakie wszystko ma, zobacz.
Pokaż.
Trzeba będzie sprawdzić, czy nie ma na gości, bo cholera jasna.
Ale kto, major?
Nie, czy na zdjęciu nie ma na gości, bo zaraz uwaga wzleci.
Nie ma. Nie ma nic.
Nie ma?
Ubrana.
O, siostra Grażyna.
No. Siostra Grażyna, Murzynka.
Otwieranie kopert, telefony. Dzień jak co dzień.
Właśnie.
Wszystko wraca na swój tor, jak to się mówi.
Halo.
No ale ogólnie kłócimy się.
Tak?
No.
Przestaliśmy się kłócić. Bo w jakiś sposób dogadaliśmy się i, i jest normalnie wszystko.
E, słuchaj, przyjedź, to wyjaśnimy.
Bez sensu się kłócić. To oni, widzowie, specjalnie do tego doprowadzają, żeby po prostu,
Co? Ja nie szukam, ale to, ale to, ale wiesz, kto szuka to?
żeby się kłócić, oni z tego mają radość.
Moniczka. Majora.
A jakiego majora? Co to moja Moniczka? A co ja?
Nie, nie, nie.
Żadnego seksu nie było. Jaka Moniczka?
Nie. Jest. Halo.
O i chci- chciałem jeszcze Asię, właśnie o, nagrywałem wcześniej ten film, że po prostu nie ma takiego, o, z pracownicami czteroma,
Słuchaj, to przyjedź, to, to spotkasz się z nim. Dobra? On, on, on nagrywa teraz.
że rozmawiałem i nie ma takiego czegoś, że po prostu, o, kuzynka nawet u niej pracuje.
No?
No, pięćdziesiąt parę lat, prawie sześćdziesiąt lat ma.
Nie.
I przez telefon ze mną. I gra, i gra, to, nie Grażynę, Gosię pozdrawiam też.
Czemu? Bo,
I Asię, i wszystkie po prostu pracownice, wszystkie pracownice.
bo policja prowadzi dochodzenie. Porobili.
Pozdrawiam.
No ja i, i, jutro zamaluję, wezmę, no. Mam farbę. Będzie. E, dobra, podłączę.
A Krzysio alkohol mu kupowali, a kłócił jak, mówi, ho, major, wypijemy.
Dobra, dobra.
Ja mówię, ja nie piję.
Dobra, spotkamy się, to porozmawiamy, dobra?
<laughs>
Na razie się. O, jaka Grażynka siostra ładna.
Hmm.
Bierz się za nią. <laughs>
Ale murzynka to. O.
Ty też prawie jak murzyn.
Mało brakuje.
Mało brakuje, bo e, nie ma komu zastąpić. No.
No ja, przepraszam, ja tu nie mieszkam. Listy, liściki.
Anna Niczyporuk.
Same kandydatki.
Same kandydatki. Nawet może siostrę tego sąsiada.
Zaraz zobaczymy, co, co przysłała. Liścik. O, jeszcze coś mam. Hmm.
O, proszę.
Proszę. Proszę. Środek. Widzisz? Heroina. Może.
Jaka heroina?
A co to? Ja to na policję muszę zanieść.
To dla ciebie wysyłają, a nie.
Wiele, szanowny panie Kononowiczu, oglądając pana na YouTubie, postanowiłem pomóc panu finansowo i zaproponować stałą współpracę w rozprowadzaniu amfetaminy. Amfetamina wśród młodzieży szkolnej. Wysyłam w liście próbkę narkotyku czystej amfetaminy sześć gram, wartości rynkowe do trzystu pięćdziesięciu złotych za jeden gram. Jest pan osobą zaufaną i publiczną, dlatego nie wzbudzi pan podejrzeń służb policyjnych.
No, gram nie kosztuje tyle.
Proszę wypróbować ten narkotyk fajnie ryja, ryja, beret, a w większej ilości działa jak tabletka Viagra. Proszę spróbować i dać znać na numer.
Viagra. <laughs> Głupoty gadają.
O, i telefon podała. To policja wejdzie prędziutko. E, spróbować i dać znać na telefon. E, prosić dyskretnie panią Annę Niczyporuk. Pozdrawiam, Anna. Ładnie. Telefon podało, to już będzie, kurwa, ha, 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 będzie.
To nie jest amfetamina. Proszek.
To?
Jakiś proszek.
E- amfetamina.
To nie jest amfetamina.
A co to jest? Co to jest? Powiedz.
Pokaż. Nie.
Powiedz. Co to jest?
Nie pewnie, że to nie jest.
To znawca sieci to na pewno wyczai.
No pewnie, że to nie jest.
A co to?
To jakiś proszek. Do prania.
Wszystko na później. Później na, na później.
<laughs> To do prania proszek.
No.
Bo pachnie tak.
No.
Specjalnie jaja robił. Oni myślą, że kurwa nie wiadomo jakie wariaty. Proszek do prania.
Ale wiem, co to. Wiem, wiem.
<laughs>
Hmm?
Wiem, co to. Dobra.
A to paczka chyba, nie?
Co?
To paczka chyba.
Nie wiem. Dobra, ten jest na policję zanieść. A tu ładna ubranka. O, jaka ładna.
No.
O. Ale do mnie to? Do mnie. O, nawet dziewczyny przysyłają swoje ciuchy.
Musisz kupić komuś.
Komuś, ale <laughs> nie mam ty rozciąć się nawet.
Gdzie nożyczki wsadziłeś? <clears throat>
No właśnie, nie wiem gdzie.
Wczoraj braliśmy do tego. Do samochodu, to i przyniosłeś gdzieś.
Aj, aj. Kurwa. To, to na podwórku leżeli.
No to na śmietniku one leżały.
Żeby zobaczyć, czy, czy nie zginęli. I nóż.
O, dobre.